Zatem kluczowe pytanie w odniesieniu do próbek oleju świeżego to, czy ich lepkości są zbliżone, na co sugerowałaby ta sama klasa lepkości. W tym miejscu z reguły konfrontujemy wynik z deklaracją producenta, ale tym razem tego nie zrobimy. Wygląda na to, że otrzymujemy wysoki stopień podobieństwa tych olejów, natomiast zróżnicowane są one trzema kluczowymi miejscami. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R dwa D. Bohaterem tego odcinka będzie wyjątkowo nie samochód, a motocykl B M W R tysiąc dwieście G S i jego właściciel Arkadiusz. Sprawdzimy, w jakiej kondycji jest olej, który pracował w tym motocyklu. Przesyłka dotarła bezpiecznie, bardzo solidnie zapakowana. W środku znajdują się następujące pozycje. Próbka numer jeden to olej nowy, taki, który był zalany, oryginalny olej B M W piętnaście W pięćdziesiąt Advantec Pro. Próbka numer dwa to olej nowy z aktualnej wymiany Shell Advance cztery T Ultra piętnaście W pięćdziesiąt. Próbka numer trzy to olej przepracowany, szczegóły nieco później. Zaczynamy od testu bibułowego, w tym miejscu aplikacja na test bibułowy oraz kilka zdjęć, a komentarz na końcu filmu zapraszam. Szczegóły odnośnie motocykla wpisujemy do tabeli zbiorczej. B M W R tysiąc dwieście G S, rok produkcji dwa tysiące dziewiąty, przebieg ogólny siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset trzydzieści cztery kilometry. Warto w tym miejscu dodać, że jest to silnik z suchym sprzęgłem typu boxer, więc olej jest bardzo zbliżony lub identyczny jak samochodowy. Większość motocykli ma mokre sprzęgło w tej samej kąpieli olejowej co silnik. Właścicielem jest czterdziestodziewięcioletni mężczyzna, preferuje wymianę oleju po przebiegu około dziesięciu tysięcy kilometrów. Do motocykla zalany został olej oryginalny B M W Advantec Pro, tak jak wspomniałem wcześniej, w klasie lepkościowej piętnaście W pięćdziesiąt. Badaniu dodatkowo poddamy olej Shell Advance cztery T Ultra w tej samej klasie lepkościowej, ponieważ Arek ma przypuszczenia, że jest to ten sam olej co B M W, tylko dwa razy tańszy. Na stronie Shella Arek znalazł poniższą rekomendację.
Dodatkowo Shell na swojej stronie chwali się współpracą z B M W w tym zakresie. Zatem kluczowe pytanie w odniesieniu do próbek oleju świeżego to, czy ich lepkości są zbliżone, na co sugerowałaby ta sama klasa lepkości, oraz czy skład chemiczny jest taki sam zgodnie z przypuszczeniami Arka. Sprawdzimy to w oparciu o widmo w podczerwieni. Jeśli chodzi o książkę serwisową i część powiązaną z zaleceniami producenta na temat oleju silnikowego, to wygląda to następująco. Według instrukcji producent zaleca olej dwadzieścia W pięćdziesiąt klasy A P I S F A C A dwa lub wyższej. Co ciekawe, B M W rekomenduje nieużywanie oleju syntetycznego przez pierwsze dziesięć tysięcy kilometrów. Arek znalazł na uznanych stronach motocyklowych, jak twierdzi, rekomendacje głównie oleju piętnaście W pięćdziesiąt. Inne oleje dopuszczone przez B M W w zależności od temperatury użytkowania pojazdu są ujęte w tabeli na stronie sto czterdzieści siedem. Przebieg badanego oleju to blisko osiem tysięcy kilometrów. Sposób użytkowania jest mieszany, Arek codziennie używa go do dojazdów do pracy w mieście. Trasa z przedziału dziesięć do trzydziestu kilometrów, zależy jaką trasą jedzie. Jednocześnie motocykl w tym niewielkim przebiegu zaliczył dwie trasy, jedną około dziewięćset kilometrów po Polsce i drugą dwa tysiące kilometrów za granicą. Olej eksploatowany przez trzynaście miesięcy. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Zapraszam do wspólnego monitorowania, jak wyglądają poszczególne kroki pomiaru. Najpierw lepkość oleju świeżego z poprzedniej wymiany, następnie lepkość oleju z aktualnej wymiany, a następnie lepkość oleju przepracowanego. Lepkość dla świeżego oleju jest następująca: sto dwadzieścia pięć przecinek dwa milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze czterdzieści stopni Celsjusza oraz szesnaście przecinek pięć milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze stu stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto czterdzieści dwa. W tym miejscu z reguły konfrontujemy wynik z deklaracją producenta, ale tym razem tego nie zrobimy, bo Arek nie znalazł w internecie karty charakterystyki, wysłał zapytanie do dealera B M W, ale bez sukcesu. Dostał maila z informacją od dealera, że w celu uzyskania karty charakterystyki oraz karty technicznej tego oleju napisali bezpośrednio do producenta. Według Arka dziwne, a nawet niepokojące jest to, że B M W robi z tego taką tajemnicę, bo tak naprawdę klient nie wie, co kupuje.
Dodatkowo Arek, szukając informacji o oleju B M W, zwrócił uwagę, że na niektórych stronach opisany jest jako półsyntetyczny, a na innych jako syntetyczny. Zatem mamy tu spore zamieszanie, kwituję na końcu. Pora na olej świeży z aktualnej wymiany. Przechodzimy przez analogiczne kroki jak w poprzednim etapie. Zapraszam. Lepkość dla oleju świeżego Shell jest następująca: sto pięćdziesiąt przecinek dwa milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze czterdzieści stopni Celsjusza oraz dwadzieścia przecinek sześć milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze stu stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto sześćdziesiąt. I w tym miejscu mamy kilka odpowiedzi na postawione wcześniej pytania. Przesłane do badań oleje są różne. Lepkość Shella jest istotnie wyższa w poszczególnych temperaturach, ale również wskaźnik lepkości jest istotnie wyższy. Pora na olej przepracowany. Przechodzimy przez analogiczne kroki jak w poprzednim etapie. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: sto osiem przecinek sześć milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze czterdzieści stopni Celsjusza oraz piętnaście przecinek dwa milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze stu stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto czterdzieści sześć, a to oznacza, że otrzymano całkiem zadowalające wyniki. Lepkość w stu stopniach Celsjusza jest w przedziale akceptowalnym, natomiast lepkość w niższej temperaturze w przedziale ostrzegawczym.
Bazując na tych wynikach, wydaje się, że przebieg osiem tysięcy kilometrów jest właściwy na wymianę. Być może można się pokusić o dziesięć tysięcy kilometrów następnym razem. Zobaczmy teraz na wynik testu bibułowego. Oglądamy plamę z różnych perspektyw. Oceniamy zgodnie z dostarczonym kluczem M C U. I tutaj zarówno jądro plamy, jak również strefę dyfuzyjną oceniam na stan przeciętny. Nie znajduję tutaj sygnałów obecności wody w oleju. Do zweryfikowania jest ten zewnętrzny okrąg, który albo sygnalizuje delikatną obecność paliwa w oleju, albo jest to strefa czystego oleju. Teraz widmo oleju. Kluczowa sprawa to porównanie widm dla olejów świeżych. Przyglądamy się tym widmom i generujemy widmo różnicowe. Wygląda na to, że otrzymujemy wysoki stopień podobieństwa tych olejów, natomiast zróżnicowane są one trzema kluczowymi miejscami. Dodatki uszlachetniające dla pasma sześćset siedemdziesiąt oraz dziewięćset siedemdziesiąt, jak również dla pasma tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem, które jest odpowiedzialne między innymi za jakość oleju bazowego. Zobaczmy teraz na wyniki dla oleju przepracowanego. Podobnie jak wcześniej generujemy widmo różnicowe, żeby zobaczyć, co zmieniło się w wyniku eksploatacji. Wydaje się, że badany olej jest rozcieńczony niewielką ilością paliwa, degradacja dodatków bazy olejowej na umiarkowanym poziomie, natomiast koniecznie trzeba podkreślić stan ostrzegawczy stopnia sulfonowania, przy czym dla tego pasma to równie dobrze może być sygnał pochodzący z rozcieńczenia paliwem. Więcej o interpretacji widm w odcinku numer siedemdziesiąt siedem, zachęcam do oglądania. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Jeśli materiał był dla Was interesujący, standardowo zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę. Koniecznie zobaczcie inne nasze testy. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego. Zapraszam również do wsparcia inicjatywy wspólnego eksperymentowania poprzez patronat kanału na patronite kropka p l. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!